Muzeum Kolejnictwa Jaworzyna. Za chwileczkę przejdziemy do eksploracji, zwiedzania tych pięknych okazałości. Witamy. Szlaban w górę, parę kroków i już znajdujemy się na terenie muzeum. Drogę odwiedzającym przecina biała Warszawa M20, przerobiona jako drezyna. Obok Warszawy dumnie ustawiły się również parowozy, jakby chciały zagrać nam koncert i powiedzieć witamy. Rola kolei w przesiedleniach po II wojnie światowej. Taką informację znajdujemy przed jednym z wagonów, do którego zaraz się udamy. Będziemy mogli tutaj zobaczyć, jak podróżowało się w takich warunkach i w takim wagonie. Na wstępie widać piec, walizki, czy też rower. To tylko jeden z elementów, które były na wyposażeniu tego wagonu. Ale my lecimy dalej. TY42 to tylko jeden z wielu wyremontowanych parowozów w skansenie. Czynna obrotnica też potrafi kogoś ustawić na właściwym torze. Sprężarka, rura piasecznicy, wiązary i wiele, wiele elementów. Niemiecka lokomotywa EU04, inaczej nazywana Lew E04, również znalazła się na wyposażeniu skansenu.
I ruszamy w głąb skansenu. Jasno-zielona, ciemnozielona, a może niebieska, którą wybieracie? TKT 48, TR7, a może TY45, TY23, TY2. W prawo, w lewo, a może prosto? Od czego tu zacząć? Czas upływa nieubłaganie. Pokonujemy kolejne metry, zwiedzamy kolejne zakamarki skansenu. PT-47 to polski parowóz pospieszny produkowany w latach 1948-1951. Zaglądamy do wnętrza parowozu. Jesteście ciekawi? Budka maszynisty wyposażona jest w takie elementy jak wodowskazy, kurki, probieracze, manometry kotłowe, manometry układu hamulcowego, zawór piasecznicy, kran hamulcowy, zawór gwizdawki i inne elementy potrzebne do obsługi parowozu. Dosłownie na moment wrócimy jeszcze do Warszawy M20. Czyż ona nie wygląda ślicznie? Muzealne eksponaty to jak widać nie tylko parowozy. Nastawnia kolejowa? A czemu nie? W pobliskiej restauracji znaleźć możemy takie oto perełki.
Miniaturową kolej znaleźć możemy również w gablotach. To właśnie tutaj w różnych skalach znajduje się tabor kolejowy. EP23 był prototypem stworzonym w 1972 roku, wywodzących się z lokomotywy ET22. Będąc w muzeum, bardzo polecam wybrać się na wycieczkę z kustoszem, który oprowadzi Was po obiekcie, opowie ciekawe historie, nie tylko związane z koleją. Niestety, nasz czas dobiegł końca i musimy udać się w dalszą podróż.